I znowu grzyby. Ja wiem, że to nudne, no ale skoro rosły prawie że przy drodze, zobaczyłem z auta, to jak tu nie wyjść z auta po grzyby? No niestety znowu trzeba trochę was ponudzić. Tutaj też czyścimy za chwilę. Dobrze, że teren nie jest zbyt trudny, bo z moją kontuzją to może być różnie. Ale zdaje się, że oprócz tych, co zebrałem, to z auta widziałem więcej. O, są. Są, no właśnie. No jak tu nie wyjść z auta, powiedzcie mi. Jest. Jest. O, tu jest kilka. Są cztery, tam jest piąty ta górka. Tam jest szósty. Zbieramy. I znowu grzyby. Robi się aż nudne. Aż nudne. O. Może nie ma rewelacji, ale w tym miejscu kiedyś znalazłem koło setki prawdziwków. No ale dzisiaj było chłodno, więc trudno się spodziewać rekordów.
Dobra, taki krótki filmik o grzybach. Tyle na dzisiaj. Nie spodziewałem się, że dzisiaj będę grzyby zbierał. Zresztą nie po to pojechałem do lasu.